W tym odcinku poczujecie dźwięk i zobaczycie zapach kolorów. Zacznijmy. Po tym intrygującym tytule Piotr wytrzeszczył oczy, a ja was witam w kolejnym odcinku Espresso Doppio, gdzie naszym celem każdego ranka jest zainspirowanie was do tego, aby ten dzień był lepszy od poprzedniego.
To zdarza się zbyt rzadko, a raczej nigdy, żeby Michaszek nie zdążył zaznaczyć, że tu Michał Szczepanek i witamy serdecznie z naszymi perlistościami wszystkimi.
Piotr Piwowar. Piotrze, bardzo dziękuję, że mi przypomniałeś o tym przedstawieniu, no bo co by to było, gdyby ktoś słuchał jakiegoś no-name'a?
Exactly.
No właśnie, ale w dzisiejszym odcinku ma to trochę spójność.
No, Michale?
No.
<laughs>
Dzisiaj o tym, jak można zobaczyć dźwięk
No.
lub poczuć zapach kolorów.
Tak. Chcesz mi zagadkę jakąś zadać na początek?
Czy czujesz kolor?
Jak zobaczyć dźwięk?
No tak, miałeś coś takiego kiedyś?
Oglądałem kiedyś taki film, jak sztuczna inteligencja przejmowała świat i zablokowali ją w takim dźwiękoszczelnym pomieszczeniu i stał kubek z wodą, tak, stał kubek z wodą i jakby ta kamera z zewnątrz patrzyła, tam osoby rozmawiały, żeby ją jakoś dezaktywować, no ale jak mówili, to się robi fala dźwiękowa, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Drży woda.
Mhm.
I sztuczna inteligencja sobie przerobiła drżenie wody na dźwięki.
Mm. Wie, co mówili. To jest możliwe.
Jak tak pomyślisz, no nie jest to możliwe.
Ale wiesz, że teraz też tak jest możliwe? To ci powiem, takie są teraz sztuczne inteligencje, które potrafią badać efektywność pracowników na hali.
No.
Nagrywasz wzorcowy dzień pracy, dźwięk i potem widzisz, z jaką częstotliwością ktoś uderza młotkiem i tak dalej. I jeżeli jest jakiś nieefektywny dzień, to sztuczna inteligencja wychwytuje, tutaj jest za wąska częstotliwość, tutaj jakieś szmery, bajery i widać, że na przykład spadło 10% <laughs> efektywność, no po dźwiękach.
Nie gadaj nawet.
I to jest właśnie dzisiaj motyw tego odcinka. Zjawisko
Zachęcamy was, żeby sobie nagrać efektywny dzień w pracy i po prostu go puszczać.
swoim Miłosza.
I po prostu go puszczać.
Jaki dźwięk miałby twój dzień?
Jak?
<laughs>
Go ahead. No teraz.
Słuchaj, no, jakby to było.
No.
Pewnie ktoś by miał albo tylko klikanie w klawiaturę.
No. A inny szum pędzla, rozumiesz? Szum pędzla jak macza tak
Tak, ktoś by
w farbie. Później tak maluje.
skrobał jakimś tabletem.
Rozumiesz?
<laughs> ASMR, jak się mówi?
Inny
ASMR? Że takie naśladowanie dźwięku.
SMR tak.
Dobra.
Powiedz nam teraz, Michał, co tam się będzie działo.
Wchodzimy w zjawisko... <laughs> Cicho, przestraszysz nam ludzi. Zjawisko synestezji. Powtórz. Synestezji. Jeszcze raz.
Synestezja.
3, 4. Synestezja.
Synestezja.
Dobrze, dzieci. Teraz tak, to zjawisko polega na tym, że bodźce z jednego zmysłu wywołują skojarzenia, wrażenia w innych zmysłach. Czyli na przykład, jeżeli Widzisz jakiś kolor, to słyszysz na przykład z tym związany dźwięk. Lub słyszysz jakieś imię, dzień tygodnia i widzisz jakiś kolor.
No.
I niektórzy to mają, to nie wszyscy, niektórzy to mają. I teraz wniosek mój jest taki, że jeżeli każdy z nas ma różne doświadczenia związane z konkretnymi słowami, już nie mówiąc o doświadczeniach, to każdy z nas inaczej może rozumieć <laughs> dźwięk.
Mhm. Dźwięk! Akurat ten dźwięk łączy się z moją żoną.
Aha. <laughs> Każdy z nas inaczej może rozumieć to samo zjawisko. Jeżeli komuś mówisz najmniej ogólne słowo, jak było na filmie, mówisz fajnie, lub jak było w szkole fajnie, to ci to nic nie mówi, nie?
Spoko, no. No tak, spoko, no. Fajnie. Tak.
A jeżeli komuś na przykład powiesz, no musiałby no, tak, ale na przykład dane słowo może być zupełnie inaczej naładowane emocjonalnie u kogoś niż u ciebie.
Robiło mi się zielono przed oczami. Już ten kolor ci się kojarzy z emocjami w szkole. Mhm. Aha.
Nie mogę sobie teraz jakiegoś przykładu do tego dać, ale na przykład dajmy na to, że ktoś ma jakieś doświadczenie związane z tym, że skoczył ze spadochronu.
No tak. Tak. Tak.
I dla nas, którzy nie skakali, jest to przerażająca wizja, no nie? Ale jak ktoś skoczył, to większość osób mówi, że chce jeszcze raz.
Aha, aha.
<laughs> Że to jest po prostu takie niesamowite uczucie, no nie? Więc to jest kwestia tego, że on już to doświadczył, a my jeszcze nie.
Tak. Mhm.
I teraz jak to przełożyć do naszego dnia?
Tak.
Jeśli mamy różne skojarzenia z tym, co już doświadczyliśmy, często właśnie na przykład negatywne, że nam się coś nie podobało. Na przykład szef poprosił, żebyśmy wystąpili na zebraniu i opowiedzieli coś. I to było nasze negatywne. Teraz ktoś nam proponuje, hej, bo ty się zajmujesz właśnie wychowywaniem dzieci, świetnie ci to idzie. Może byś do naszego klubu szkolnego <laughs> podszedł i powiedział parę tipów. Nie, nie, bo ja strasznie mam z tym doświadczenia, nie lubię występować, no nie? A gdybyś zamienił tę kolejność i poszedł najpierw do pozytywnego, to to zupełnie inaczej determinuje twoją przyszłość, no nie?
Tak, tak.
Bo jesteś otwarty na doświadczenia.
Mhm.
Teraz chodziłoby dzisiaj o to, żeby iść przez ten dzień i spotkać się z takim momentem, kiedy czujesz, nie chcę tego robić.
Mhm.
Dlaczego? Czy to wynika z jakichś wcześniejszych doświadczeń?
Mhm.
Być może jest coś takiego, że trzeba to obalić, walnąć troszeczkę jakimś takim kołkiem, żeby spróbować jeszcze raz na nowo.
Mhm.
Może nagrywaliście coś kiedyś na Instagrama jakiegoś storiesa, ale się sobie nie podobaliście.
Tak. Tak.
Zacznijcie, bo jutro nie będziecie lepiej wyglądać. Im wcześniej, tym lepiej. Wiecie, o co chodzi, nie? Trzeba zacząć to raz, ale też próbować na nowo doświadczyć w pozytywny sposób doświadczeń, które kiedyś mieliśmy.
Tak. Tak.
Na przykład nasze ta synestetyczne skojarzenia mogą być szkodliwe,
Mhm. Mhm. Tak.
a mogą być też pozytywne.
Tak.
Więc czy ty masz u siebie, Piotr, jakieś takie doświadczenie, które się tak wahasz, no nie? Czy ta rzecz jakaś jest fajna, dla kogoś jest fajna, a dla ciebie nie i nie rozumiesz dlaczego.
Znaczy, ja nie pamiętam, czy ja już o tym opowiadałem, ale <clears throat> tu będę musiał pewnie pozdrowić, nawet bym chciał pozdrowić Kamila Z. On będzie wiedział, o co chodzi.
Ja do kilku lat wstecz miałem takie doświadczenie i to się pewnie wzięło z jakiejś rany, no nie, z przeszłości, w której ja uważałem, że nie powinienem występować tak, jak sobie teraz stoimy, to ja kiedyś bym się nie zdecydował na to zupełnie. Albo mówić, rozumiesz, musiałem mieć jakieś, zapewne musiałem mieć jakieś, bo Kamil powiedział mi tak, hej Piotrek, róbmy YouTube'a w RTCK.
Bo miałeś wcześniej takie doświadczenia, przekonania. Aha.
A ja mu powiedziałem, stary, ja nagrywać mogę, mam nawet sprzęt, no nie?
Aha.
Ale dźwięk, bo w obrazie to ja w ogóle się nie widzę.
Aha.
A Kamil powiedział, hej stary, lubię na ciebie patrzeć i lubię cię słuchać.
No właśnie.
I to tak trochę brzmi jakby trywialnie, prosto i tak, ale odblokował się jakiś zatkany kanał w mojej głowie albo nawet w sercu, rozumiesz?
O właśnie. I teraz idziemy dalej w głąb. Może być tak, że inni widzą nasz talent, a my go nie widzimy. Że inni widzą ten kolor, że my nadajemy jakieś dźwięki, inni widzą w tym kolor, czyli kolejny wymiar twoich talentów, a ty tego nie dostrzegasz.
Bardzo często tak jest. Tak. Mhm. No. Słowa, które wypowiadasz w ludziach, dotykają konkretnych rejonów, wiesz, im się często skóra na stojach, staje skóra na plecach, rozumiesz, bo masz trafione słowa, a tobie się wydaje, hej, co ja takiego powiedziałem?
Mhm. Gęsia skórka. Aha.
Najczęściej tak jest, kiedy używasz właśnie swojego talentu, no.
Właśnie, albo... Tak. Albo musisz odebrać, też odkodować pewien komunikat od konkretnej osoby.
Mhm.
Wcześniej go otrzymywałeś. To samo zdanie wypowiadane w innym czasie i od innej osoby, a teraz dostajesz to samo zdanie miesiąc później i do ciebie trafia.
Tak. Aha. Tak. No. No to tak jak z tobą powiedzmy, czy dwa, czy trzy odcinki temu, no nie? Wypowiadasz słowa o afirmacji, dopiero od ciebie do mnie docierają. No. No.
Dlatego zapraszamy was do tego, żeby dzisiaj w tym głębokim odcinku polecieliśmy troszeczkę, zobaczyć wreszcie ten dźwięk swojego życia i poczuć zapach kolorów tych swoich talentów.
Przeciekawe. Tak.
Dajcie znać w komentarzu, do czego czujecie się właśnie powołani, w jakich sprawach czujecie się dobrzy, lub wy sobie wzajemnie napiszcie po tych komentarzach: hej, ty tutaj, ziomuś numer 2, widzę, że jesteś dobry w takich opisowych komentarzach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Załóż bloga. Albo ty, hej, widzę, że coś tam, nie?
A no tak, tak.
Może się wzajemnie tak też z zewnątrz podzielcie lub też jakimś cytatem, który kogoś uderzy akurat w tym komentarzu.
No. Ty, to ja jeszcze na koniec zachęcę was do jednej rzeczy. Ja miałem przez jakiś czas taką fazę z moimi córeczkami małymi na wieczór. Opowiadałem im do ucha to, jak biegamy sobie, jak była zima, jak biegamy sobie w lecie na bosaka, po łące zielonej, po kwiatkach, jak wąchamy trawę, wiesz, kwiatki, łapiemy motyle i tak dalej. I widziałem w kolejnych dniach, jak one bardzo do tego chcą wracać. Mówiły, tata, tata, opowiedz o bieganiu po łące. Mówię to o tym właśnie, że wasze słowa, to jak opowiadacie, mogą tym dzieciaczkom naszym uruchamiać dodatkowe kolory, dodatkowe zapachy, o których tylko opowiadacie, a to będzie konkretnie wpływało, koiło ich głowy, no nie?
Mhm.
I serca pewnie. Nie wiem, czy dobrej strony pokazałem.
Nie wiem, czy był głębszy odcinek w tej serii. Do zobaczenia jutro.
Ból, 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 ból.
<laughs> Tutaj wczorajszy odcinek warto nadrobić, kto jeszcze go nie widział. Widzimy się już jutro, 5 rano. Cześć. Idziemy jak busza.
Który teraz jest odcinek?
Już czwarty.
Czwarty.
Are you ready?
Are you ready?
Czy coś zapisujesz tam?
Okay. Czyli w numeracjach który? 24? Dobrze. To idzie, tu idzie. Tu się nagrywa i tu też 1, 2, 3. Jedź z koksem.
W tym odcinku poczujecie dźwięk i zobaczycie. Jeszcze raz.
Niewidzialny.
Okej. Tak samo jak synestezja łączy różne zmysły i odbiory, tak samo my łączymy się z innymi ludźmi i każdy z nas jest... Zagmatwałem się, słuchajcie. <laughs> O, synestezja. A. Idziemy jak busza.
Który teraz jest odcinek?
Już czwarty.